Witaj. Zobaczmy, co tutaj jest dzisiaj do przekazania. Zobaczmy, co potrzebujemy usłyszeć właśnie teraz. Przyciągnęła mnie dzisiaj ta talia, wyrocznia róży. Wyjęłam kartę Uzdrowienie w linii matki. Uzdrowienie, praca z energią przodków, linia matki, wzrost. Poczujcie, czy to z Wami rezonuje. Czy coś w związku z mamą, z kobietami, z kobiecością w ogóle <clears throat> w tej chwili tutaj potrzebuję objęcia, zajęcia się tym. Ci przodkowie. No teraz mamy święta związane, święta. Jutro jest święto, ale chodzi mi o to, że te dwa dni, chyba zwłaszcza dzisiaj, to jest to święto, gdzie powinniśmy jakby tym przodkom oddać cześć, zapalić jakąś świeczkę dla nich, zrobić coś po prostu symbolicznego, jakiś symboliczny rytuał. Ja myślę, że zapalę po prostu świeczkę i podziękuję przodkom za wszystko, co dla mnie zrobili, że dzięki nim żyję, że życie jakby dalej trwa dzięki im, ich ciężkiej pracy. No ci nasi przodkowie mieli troszkę ciężej niż my teraz, tak mi się wydaje. Zwłaszcza te ostatnie pokolenia wstecz. Ja tutaj czuję takie pogodzenie się bardziej niż uzdrowienie, pogodzenie się z tą energią korzeni. Zobaczymy później, co nam jeszcze do tego dopowie tarot, ale to pogodzenie i wzrost. Dzięki temu, że łączysz się z korzeniami, możesz wzrastać.
Bracia Róży, uświęcona męskość, honor, ochrona, wsparcie. Więc jest energia kobieca, jest energia jakby i energia kobieca, i energia męska jest tutaj w harmonii. Ta męskość ma wspierać kobiecość, ta męskość ma być właśnie taką energią ochronną dla kobiety, dla kobiecości, dlatego by mogło się to nowe życie narodzić, by kobieta mogła pielęgnować to, co lubi, to, co chce pielęgnować. Więc to jest też jeden temat. Jeszcze jeden temat to to, że czas na odpoczynek, czas na działanie czuję tutaj. Pozwolenie sobie na bycie tą kobietą lub na bycie mężczyzną, uzdrowionym mężczyzną, który szanuje kobiecość, który wspiera kobiecość, a nie tak jak nas uczono. Mężczyzna, który jakby porusza się między kobiecością a męskością i nie czuje się z tego powodu jakiś gorszy, wręcz przeciwnie. Taki mężczyzna jest skarbem, który pomaga kobiecie, na przykład w domowych obowiązkach czy przy dzieciach, a nie zajmuje się tylko tymi męskimi sprawami. I to jest tutaj to bycie tym samcem i bycie też pomocnym, jakby czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, poruszanie się między tymi takimi dwoma aspektami. Jeśli jesteś kobietą, to tutaj te odważne działanie, stawianie na swoim, działanie z pewnością, to jest tutaj ważne. Oczywiście w harmonii z tą kobietą, z kobiecością, która jest delikatna, czuła. I zaufaj porom roku, akceptowanie zmian, cykle, przejście, wzrost.
Wszystko się zmienia. I znowu ten wzrost. Tu jest pójście naprzód. Być może właśnie ze zintegrowanymi tymi aspektami siebie. Widziałam już dzisiaj tę kartę. Nowy świt. Nowa relacja z tą energią linii matki, nowa relacja z przodkami. To jest ten nowy początek. Jesteś jak ta piękna wróżka, która odkryła, że ma skrzydła i zastanawia się, co z nimi zrobi. Coś jakby nowego się w tobie budzi. Jakieś ziarno inspiracji, jakieś wezwanie do działania i przygody. I czuć tutaj tą harmonię z wszechświatem. Są te pszczoły. Ona w ogóle chyba siedzi na jakimś ulu. W tym zaufaniu, że nic jej nie grozi. Mimo że może otacza tutaj ją jak coś takiego, no te pszczoły, one są dobre, pożyteczne, ale wiąże się to z tym, że nas użądlą. Więc ona ufa, że wszystko jest dobrze, że jest zaopiekowana, że nic jej nie grozi, ale też w tym ulu jest miód, więc ona dostanie wszystko, czego potrzebuje.
Jest to podążanie swoją własną drogą w zaufaniu. Też rozkoszowanie się tym pięknem, które otacza. Śpiewa tu jakiś ptaszek, rosną piękne kwiaty. Więc może twoi przodkowie też chcą ci tutaj przekazać, że oni ciebie wspierają i chronią. Że nie musisz się o nic martwić. I to jest taki jakby przeskok z pomijając maga od razu do tej kapłanki. Kapłanka to wiadomo jest ta mądrość, intuicja, tajemnica, ta dualność. I to poznawanie siebie, zrozumienie siebie i swojego celu, zrozumienie swojego potencjału. Znowu te cykle. Taki nowy intuicyjny cykl. Cykl, gdzie podążasz za głosem intuicji jeszcze bardziej, gdzie intuicja cię prowadzi. I opiekowanie się tym, co się chce narodzić poprzez ciebie, poprzez tą kapłankę mądrą, która zna swoją wartość i wykorzystuje potencjał. Rycerz ognia.
Takie wywieranie pozytywnego wpływu. Okiełznanie jakiegoś czegoś, co wcześniej było destrukcyjne. Podążanie za tym impulsem, z tym głupcem, za impulsem intuicji, serca. Pozwolenie sobie, by być kimś ważnym, bo tutaj jako kapłanka, no, czy to jako energia kapłanki, jesteś tu człowiekiem, który ma wpływ na swoje otoczenie. I tutaj trzeba pamiętać, żeby nieświadomie nie wywierać tego złego wpływu, być wrażliwym, czułym, uczuciowym bardziej. W tym właśnie, o czym mówiłam wcześniej, w tym takim, że chcesz robić to, co jest twoje. Chcesz spełniać marzenia. Rób to nie robiąc krzywdy innym. Właśnie w harmonii między kobiecością a męskością w tobie. Tutaj możesz pomagać innym, bo masz tą silną, wewnętrzną moc. Bądź bardziej ciepły niż chłodny, bądź bardziej ciepła niż chłodna. Jakoś powolnie mi te wiadomości dzisiaj płyną. Gdzie są jakieś inne karty?
Znowu wyszedł rycerz różdżek, tylko inny trochę. Wypadło koło. Tu jest jakby spojrzenie w inną stronę. Nowy kierunek. Różne aspekty ciebie patrzą w tę samą stronę. Nie tylko jakby tą impulsywną naturę udaje ci się okiełznać, ale i też odzyskujesz radość, odzyskujesz pasję. No i te synchronizacje, synchronizacja z wszechświatem, te szczęśliwe zbiegi okoliczności, dobra karma, wszystko wskakuje na swoje miejsce. To jest zwycięstwo, bycie docenionym, zauważonym. Doceniasz siebie i uzdrawiasz dzięki temu to, czego może nie dała tobie matka. Głupiec jest też tym wewnętrznym dzieckiem, więc może tutaj dajesz coś temu wewnętrznemu dziecku, temu aspektowi ciebie, który czuł się niekochany. Dajesz mu miłość, dajesz mu wsparcie, tą akceptację. I tu właśnie jakiś cykl dobiega końca. Wyruszasz, jesteś gotowy, gotowa wyruszyć w tą nową podróż. Dużo tu jest tej ognistej energii. Dużo ognia, dużo pasji, dużo inspiracji. Jest też ta radość, taka wolność, wyzwolenie, pewność siebie.
Energia sukcesu i spełnienia, energia radości, a już mówiłam o radości. No idziesz w stronę słońca, idziesz w stronę obfitości, idziesz w stronę tego pomyślnego zakończenia spraw, satysfakcji. To jest ta przyjemność dnia codziennego, powodzenia, nagroda za wszystkie wysiłki, zadowolenie, dojrzałość, pełna akceptacja siebie, ogólna poprawa. I jeszcze to słońce jest tą energią taką męską, czułą, ciepłą, opiekuńczą, co znowu jest tutaj tym potwierdzeniem. Jakby uzdrowiło się w tobie i męskość, i kobiecość, twój męski aspekt i kobiecy aspekt. Dlatego możesz ruszyć naprzód. I tutaj w centrum to koło jest, które mówi mi też o tym, by być w centrum siebie i z tego centrum kierować tym swoim życiem, tymi przeciwstawnymi energiami, które są i będą cały czas. Tylko ze swojego centrum możesz tym jakby poprawnie zarządzać, tak by nie zrobić krzywdy innym. Słodycz poddania. Zostaw to za sobą. Zostaw, zostaw i zmniejsz swoje brzemię, a potem pożegluj wolny jak ptak przez otwarte drzwi ku wewnętrznemu spokojowi. Zostawianie jakiegoś ciężaru za sobą i bukiety błogosławieństw. Twoje połamane skrzydła zaczęły się goić. Odpręż się i wiedz, że otrzymujesz właśnie cudowny dar uzdrowienia.
Kochani, ja tutaj nic do mnie nie przychodzi więcej. Uzdrowienie się dokonało i jakby goisz się. Nadchodzą jakieś dary, nadchodzi radość. Dziękuję Wam pięknie. Dziękuję, że byliście tutaj. Przytulam Was. Pięknego weekendu. Trzymajcie się ciepło. Jeśli mnie nie będzie, to nie martwcie się. Wszystko jest u mnie ok. Myślę, że jutro na pewno mnie nie będzie. Tak. Pa, pa.